Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Kolejny dzień koszenia kukurydzy. Pokaż szwagier, jak się zasysa tą kukurydzę. Odpaliliśmy kamerę, mam nadzieję, że coś z tego będzie, z tej kamerki. Że się zapisze wszystko. No i jesteśmy dzisiaj u kolegi taty na usłudze. Mamy do skoszenia, mieliśmy siedem hektarów. Takie kukurydzy jak widzicie tutaj. Trochę większa miejscami, trochę mniejsza. W miarę nam to idzie. Mamy niedaleko do koszenia, gdzieś siedemset metrów może. No plus pokonać pole. Wiadomo, też tam trochę zejdzie, że jesteśmy na końcu. Mieliśmy małą awarię, bo pod względem sieczkarni się dziura się zrobiła, musieliśmy to naprawić. Ale udało się, także jest teraz ok. Kosimy. Idzie w miarę dobrze. Wczoraj skosiliśmy też u kolegi taty dziewięć, ponad dziewięć hektarów było. Skosiliśmy, no i dzisiaj udało się tutaj przyjechać, także powoli zaczynamy kończyć sezon. Ja tak śmiesznie to powiem. Po prostu zostało nam tutaj do skoszenia i później jeszcze łącznie może z sześć hektarów wszystkiego. No i kończymy na ten rok najprawdopodobniej. Więc troszkę pokosiliśmy. No i tak to wygląda. No i kosimy tutaj właśnie u Dawida taty, z tego względu, że miał robić w rękaw, bo mu się to podoba, taka robota w rękaw. No ale, nie, ale niestety tam nie udało się, żeby panowie przyjechali w rękaw to pakować. Dlatego my kosimy. E, duża tutaj jest konkurencja, no ale wybrał nas yy, dlatego, że my wozimy na dwa zestawy i nie gonimy, nie spieszymy się, to nie jest nasz główny dochód, nie, utrzy-, nie utrzymujemy się z tego, z tego, że kosimy kukurydzę jako zarobkowo. Po prostu to, co zarobimy, to zarobimy. To jest jakiś dodatkowy zastrzyk gotówki, a nie główny dochód. Bo wiadomo, jak nie udepczesz, to później gnije, pleśnieje, psuje się, grzeje. I nikt mi nie powie, że nie. Mamy dzisiaj sobotę, mamy dzisiaj siedemnasty październik?
Chyba tak.
siedemnasty październik, sobota. A tu jeszcze kukurydza jest do koszenia, ona nie jest jeszcze sucha. E, ona teraz nie schnie, widać, że jest troszeczkę podrośnięta, ale po prostu ona była, e, trochę przymrozek ją zaatakował, Ale jest jeszcze dużo w niej wody, tym bardziej, że ostatnio było dużo opadów. Więc nie jest taka lekka, jakby to mogło się wydawać. Przez wygląd, że ona jest taka właśnie zielono-żółta. Ale już się nadaje do koszenia, więc, więc kosimy. Kosimy teraz z jednej strony, bo najpierw obkosiliśmy naokoło, później poprzeczniaki. No i zostało tak, że z tej strony kosimy, dlatego że po prostu od tej strony było siane i z tamtej strony wychodzi sklina trochę, więc dlatego tutaj kosimy, żeby nie gnieść tej kukurydzy, tylko idziemy po prostym. Aj, kurczę. No i tak widzicie, jest ze mną szwagier.
Siema.
Łukasz pojechał Johnem z przyczepą Claas, a ja jeżdżę sobie sieczkarnią. Yy, mam trochę problem z tym, że oprócz tej awarii, co mówiłem z tą blaszką, co dziurka była, mm, mam problem z pasami. Znaczy to nie tyle, że problem z pasami, tylko po prostu yy, z przekładni mi gdzieś tam kapie olej, no i po kilkunastu hektarach po prostu pas zaczyna się ślizgać przy większej kukurydzy. No musiałem go dzisiaj umyć. Umyłem, teraz jest ok. Ale trzeba będzie to zrobić w zimę, tak jak mówiłem wcześniej, będę sieczkarnię ogarniał już naprawdę dobrze, wszystko przeglądnę, przejrzę, żeby później nie było problemów. W sumie w tym roku i tak jest ok, oprócz tych pił, co zmieniliśmy. Zobaczymy, co wyjdzie jeszcze z kemperem, czy będę wszystkie piły zmieniał, czy nie. Też to jest duże yy, gotówka, żeby to wymienić, a te tną. No ale nie założyłbym ich do nowych bębnów, bo były spawane, także... Także bym pewnie założył nowe. Zobaczymy, jak to będzie. No bo same bębny wyjdzie około nie dwa i pół, dwa tysiące. Więc to jest sporo, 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 nie sporo, no. Też nie mało. Tym bardziej, że będzie jeszcze reszta robiona. Tu będzie gardziel cały wyciągany, wszystko po kolei, gniotowniki, będę patrzył, co tam z tym zrobić, jak to wygląda. Bo regulować mogę, ale nie mogę docisnąć. Yy, znaczy mogę docisnąć, ale nie mogę ich yy, odpuszczać i dociskać hydraulicznie, bo jest zapieczone. Więc taka to właśnie tu sytuacja. No. Kukurydza nie jest zła. Chociaż pan Mariusz mówił, że w tym roku to jest najgorsza kukurydza od kiedy sieje. Mówi, że tutaj jak była malutka, to przyszedł grad, zniszczył. Na szczęście flagowych liści nie uszkodził aż tak mocno albo ogólnie. I ta kukurydza odbiła się. No ale nie do końca, jak widać. Mówi, że mogłaby być dużo, dużo lepsza. No ale jest jak jest.
Nie jest źle. Kosiłem dużo gorsze w tym roku kukurydzę, więc, więc ta jest jedna z lepszych. I tym przynajmniej jest gęsta, znaczy tak, nie gęsta, taka jaka powinna być, jak się posieje, taka jest, a nie, że jest rzadka, nie powschodziła. Drugim zestawem dzisiaj jeździ Mateusz Lamborghini z Forschmidtem. O, właśnie już wyjeżdża, wysypał. No i tak to wozimy. Zostało nam gdzieś połowa, może trochę więcej. W sumie to nie wiadomo, ciężko to określić. Jakbym jeździł naokoło, to sobie bym włączył G P S i przemierzył to. No ale niestety jeździmy tak, jak jeździmy. No. Wczoraj zamontowaliśmy, można powiedzieć, że na koniec sezonu, tak jakby C B Radio sobie w sieczkarni i w ciągnikach, więc to nam ułatwia nawiązywanie kontaktu tutaj na polu, bo wiadomo, jak gdzieś dalej, no to już nie, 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 nie trzeba tak sobie wtedy się śpieszyć, bo tylko się naciśnie i, i to tak działa, wtedy można zadzwonić. A tak to mi jest dużo wygodniej po prostu. Jesteśmy w miejscowości Lipowo. Nie, szwagier?
A jak?
No, szwagier osiemnastkę miał tydzień temu, już jest prawowity obywatel do kupna.
Alkoholu? No w sumie jeszcze nie.
No jak nie? No, że dowodu nie masz, to nie masz, ale... A jakiego alkoholu ty? Co ty tutaj reklamujesz?
Szwagrówkę.
No. Kosimy, zobaczymy, czy się uda nam to dzisiaj skończyć, czy się nie uda skończyć, no. Ile skosimy, tyle skosimy, jutro najwyżej resztę skosimy, no bo też z tego względu, że Mateusz będzie musiał później już nas y, opuścić wcześniej trochę, bo ma dzisiaj imprezkę rodzinną, mamy urodziny, więc, więc będzie musiał wcześniej uciekać. No i my zostaniemy wtedy z Łukaszem. Jak dużo nie zostanie, to skosimy, a jak zostanie dużo, no to nie będziemy wtedy jednym kosić, no bo to też to może bez sensu. Aczkolwiek niedziela byłaby wolna, jakbyśmy skończyli. Zobaczymy, bo jest godzina już która? Godzina... Nie, w pół do trzeciej jeszcze. A to myślałem, że później. Wczoraj kosiliśmy na trzy zestawy na początku te dziewięć hektarów, ale później jeden zestaw się trochę zepsuł, po prostu odpękło mocowanie od tandemu, od ramy, no i kończyliśmy na dwa, zostało nam tam ze trzy hektary wtedy. Tylko że tam była faktycznie duża kukurydza i kawałek wożenia było, więc nam to później długo zeszło. Ale ogólnie samego koszenia mieliśmy gdzieś około siedmiu godzin, może nawet troszeczkę mniej. A całej pracy było dziewięć i pół godziny, no bo też przestój na obiad i takie tam, wiadomo jak to jest. Ale udało się skosić i jesteśmy dzisiaj tutaj. No. Dobra, Mateusz już jedzie, więc ja kończę i może szwagier coś tu ponagrywa.
No i dobra, widzicie, tyle już skoszone, szwagra nie ma. Pojechał. Także zostało nam do skoszenia jakieś, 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 nie wiem, niecały hektar, plus minus. Tutaj już jest ładna kukurydza. Także ona ma gdzieś około niecałe trzy i pół metra, miejscami troszkę mniej, miejscami troszkę więcej. Także, także średnio te trzy i pół metra. No, staram się kosić, widzicie, w miarę czysto. No miejscami zdarza się, że coś tam jakiś mijak czy coś się zrobi. Ale to, to jak wszędzie. Eee, biorę dwanaście rzędów, ponad dwanaście rzędów na Fortschritta. Także zaraz można policzyć szybko, ile tu będzie, ale bateria mi pada, także policzę i powiem wam, ile było. Dobra, jedziemy już, wyjeżdżamy już właśnie z tych skrótów od pana Mariana z pola. Skrócik jakiś jest, zawsze to trochę szybciej. No, także uważam, że e, wczoraj i dzisiaj skosiliśmy szesnaście hektarów, także myślę, że to jest e, dobry, dobry czas. Dobra dniówka, dniówki w sumie na koszenie. W dwa dni szesnaście hektarów. Pieniążek jakiś wpadnie, będzie na paliwko, na jakieś części, bo my z tego nie żyjemy, tylko po prostu dorabiamy sobie tak jakby. No bo głównie to było po to, żebyśmy my sobie skosili kiedy chce, chcieli, jak chcieli, ale to nieważne. No i, no i co? No i wracamy. W tym roku skoszone już mamy sporo. Z siedemdziesiąt, z osiemdziesiąt hektarów może, także jak na nas to i tak jest sporo. Zawsze chciałoby się więcej, ale no niestety mamy obowiązki też inne. Tak samo jestem zadowolony z tego, że skosiliśmy te szesnaście hektarów. O Jezu, spać się chce. szesnaście hektarów, bo też mamy właśnie dużo obowiązków, krowy i te różne. Ale skoszone, skoszone. Zostało już nam tylko trzech klientów. W sumie to niedużo tam będzie tego koszenia. Z, nie wiem, z sześć hektarów, siedem. I koniec. Sprzęt w, w krzaki, jak to się mówi. I do następnego sezonu. Nie no, żartuję. Sieczkarnia akurat będzie remontowana. Znaczy, nie tyle, że remontowana, po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, gardziel i gniotowniki, to wszystko będzie sprawdzane, co, jak tam wygląda.
No, także, także tak będzie. No i co tu jeszcze powiem? Si- No właśnie, silnik zrobiony, także szkoda byłoby sprzedać, bo nic nie kupię za te pieniądze lepszego. A tutaj wiem, co mam. Także jak silnik zrobiony, także można resztę robić. I tyle. Dobra, ja tu już kończę. Sobota wieczór. Zaraz będzie, nie wiem, która godzina. W sumie nie patrzyłem na zegarek, ale gdzieś koło dziewiętnastej. Jedziemy i odstawiamy sprzęt i tyle. A was, drodzy widzowie, proszę o jakieś komentarze, subskrypcje, łapki w górę i tyle. Także do następnego odcinka, dzięki za uwagę i cześć.